Dzisiaj zagości u nas iPhone 5. Gdy tylko się pojawił, w sieci stał się przedmiotem żartów ze względu na format ekranu. Ale o ekranie potem. Ktokolwiek z moich znajomych brał nową piątkę do ręki, mówił, ale on lekki. I nie były to osoby, których drugie imię to siła. Fakt, nowy iPhone przeszedł kurację odchudzającą, ale moim zdaniem nie stał się tandetny. Zrezygnowano ze szkła na tylnej ściance, zamiast niego postawiono na aluminium. Nie polecam dlatego noszenia iPhone'a w sąsiedztwie kluczy. Mogą się nie polubić. Ogólnie jednak jakość wykonania piątki i bardziej zwarta niż w czwórkach obudowa zasługują na dobre słowo. Wyświetlacz ma teraz całe 4 cale, ale jak widzicie urósł tylko wzwyż i zmienił format na panoramiczny. Na pierwszy rzut oka daje to kolejny rząd aplikacji na ekranie, ale to nie jedyny jego plus. Bardzo dobrze sprawdza się podczas oglądania filmów czy przeglądania stron www. Zalety Retiny są powszechnie znane. Świetna ostrość, przyjemne kolory, dobry kontrast. W porównaniu do czwórki S ekran najnowszego iPhone'a wydaje się także jaśniejszy. Jasne, można zarzucać Apple'owi, że nie powiększył ekranu także wszerz, ale mogę to zrozumieć. W końcu sporą część jego klienteli stanowią kobiety, a mniejszym dłoniom mogłoby być trudniej obsługiwać szerszy ekran. A może czas na zrobienie wersji iPhone'a dla niej i dla niego? Nowy iPhone ma na pokładzie system iOS 6. Kto zna apple'owski system, nie będzie zaskoczony. Nie przeszedł on żadnych rewolucji, pojawiło się kilka ciekawych funkcji, na przykład nie przeszkadzać, czyli filtr przychodzących połączeń i powiadomień oraz skrzynka VIP w aplikacji e-mail. Oczywiście działa on bardzo płynnie, w czym zasługa nowego procesora A6. Podobnie jest z internetem, który możemy przeglądać także przy użyciu technologii LTE. Nawet jednak bez niej surfowanie sprawia dużo przyjemności. Strony, także te z grafiką na bogato, wyświetlają się szybko, przydaje się tryb pełnoekranowy i opcja przeczytania strony w trybie offline. Aparat pozwala na robienie zdjęć panoramicznych, ma tryb HDR, no i robi naprawdę dobre zdjęcia. Ostre, nie brak im detali, a kolory uważam za bardziej naturalne niż te w SGS III. Do plusów aplikacji Foto zaliczam też szybkość jej działania. Włącza się błyskawicznie, tempo robienia fotek nie rozczarowałoby zawodowych paparazzi. Filmy kręcone w Full HD nie wypadają gorzej, zaletą kamery jest sprawna stabilizacja obrazu. Dzięki niej da się uwietrzć imprezę nawet wtedy, gdy ta już się dobrze rozkręci. Aplikacja muzyczna oczywiście nie zaskakuje mnogością funkcji, ale użytkownik może skorzystać z korektora, a jakość dźwięku generowanego przez iPhone'a wypada nieźle. Pod tym względem pokonuje sporo modeli z Androidem, choć 4S chyba grała głośniej. I na koniec mapy. Niestety już nie od Google'a. Niestety, ponieważ alternatywa Apple'a ma sporo błędów. Często na przykład nie znajduje ulic i to wcale nie leżących na obrzeżach miast. W Polsce niedostępny jest też tryb widoku z lotu ptaka, a szkoda, bo jest bardzo widowiskowy. A więc w kwestii map Apple ma jeszcze dużo do zrobienia. iPhone 5 nie jest rewolucyjnym modelem, ale do tego firma Apple nas przyzwyczaiła. Nie rozpieszcza klientów zbyt wieloma zmianami naraz. Kilka zmian jest na plus. Ekran, choć na początku wydaje się zabawnie rozciągnięty, sprawdzi się w multimediach i przy przeglądaniu stron www. iOS zyskał kilka praktycznych funkcji, a iPhone działa jeszcze szybciej niż poprzednie modele, szczególnie aparat. Do tego dobre zdjęcia i filmy, zadowalająca reprodukcja dźwięku, również podczas rozmowy telefonicznej i bateria pozwalająca na prawie 2 doby pracy. Nowy iPhone ma sporo mocnych stron. Jedną z nich jednak na pewno nie są mapy. Jeśli lubicie podróżować, mając smartfona za przewodnika, poważnie przemyślcie ten zakup. Jeśli zaś interesuje Was poręczne, szybkie urządzenie z intuicyjnym systemem i dobrymi multimediami, piątka nie powinna Was zawieść.